Witam was wszystkich, moi poddani. Z tej strony król Skonsper Pierwszy, wasz miłościwy pan i władca. Jak widzicie, oficjalnie powracamy do przygód Stefana Krzyżowca. I słuchajcie, pewnego dnia postanowiłem sobie do niego wpaść, bo już parę miesięcy chłopak nie dawał znaku życia, nie wiedziałem, co się z nim dzieje, więc wszedłem sobie na Mount and Blade Warband, na mod Nova Aetas i poszedłem do Lorda Adinikusa, dowódcy zakonu krzyżackiego. O ile dobrze pamiętacie, Stefan Krzyżowiec służył w tej armii. No i zapytałem się go, gdzie jest Stefan? Czy nie powinien być swoim wojskiem? A on powiedział, że nie ma go i aktualnie nie wie, gdzie on się podziewa. Powiedział też, że po długiej służbie u niego, u jego boku, dorobił sobie dużo kasy i później ostatecznie wyszedł sobie z tej armii, zrezygnował ze służby i powiedział, że szuka szczęścia. Nie będzie szukał szczęścia i przygód. No dobrze, no to ja powiedziałem, okej, to zaczynam go szukać. No i podróżowałem po tej całej krainie do różnorakich tawern, do różnorakich miast, wiosek. Pytałem się ludzi, gdzie jest Stefan? Gdzie może być Stefan? Niektórzy mówili, że widzieli go, jak wpadał do rzeki pijany i się utopił. Niektórzy widzieli, jak ktoś przebijał jego serce nożem. A jeszcze niektórzy mówili, a jeszcze inni mówili, że po prostu pije i wala się po tawernach. Znając Stefana, wiedziałem, że ta opcja numer 3 jest najbardziej prawdopodobna, więc już w jakiś tam, w jakim to było mieście, chyba w Halmarze. W Halmarze spotkałem go w tawernie, gdzie był rozebrany do naga, upity i jeszcze wymiotował. Wziąłem go, poszliśmy do mojego apartamentu i go ogarnąłem. W rozmowie wyznał mi, że dorobił się dużej kasy i swoich kumpli, których korzystał w sumie tylko do pijania z nimi, dużych napoi alkoholowych, przekonał, żeby poszli za nim i jest teraz ich dowódcą. Tak, Stefan Krzyżowiec dowodzi armią pijaków. Może to niezbyt dobrze brzmi, ale no na pewno tam jakoś pomoże w naszej przygodzie. Mamy już małe nawet dobre wojsko. Oprócz tego wyznał mi też w tajemnicy, że nie mógł się już powstrzymać i nawet będąc we trójkę, tam miał chyba 3 osoby w armii, już zaczął najeżdżać wioski islamistów, ponieważ jest on krzyżowcem i już... O, te cały... On nie mógł, musiał po prostu się wyżyć. On tak długo czekał na to, żeby się już, kurczę, zgwałcić tych islamistów, żeby ukraść ich dobra i nie mógł dłużej czekać. No to musiało się stać. Dlatego tam ukradł chyba 3 jakieś posążki w kształcie orła, ze złota były i jakiś jeden kamień, święty kamień islamistów. Też za dużą sumkę poszło i teraz ma aż 4000 złota, trochę lutu, fajną zbroję, fajny ekwipunek, no i aktualnie mówi, że oprócz napierdalania wieśniaków w wioskach też chciałby sobie napierdalać bandytów, pustynnych bandytów, a także lecimy i napierdalamy. I will give you nothing but cold steel, you scum.
No. Mamy przewagę, więc nie będzie problemu, a wam powiem, stęskniłem się za tym. Stęskniłem się za tym, kurde. Kawaleria niech idzie sobie tutaj. Ja wezmę tarczę. I słuchajcie, te wszystkie banery, patrzcie, te sztandary, te flagi. Zajebisty jest ten mod. Ale jest ciemno jak murzyna w dupie, nic nie widzę. Ale infantry, zaraz, czekaj. Infantry, stand closer. Jak oni nas szarżują. A, fuck. Co ty robisz, ziomek? Boisz się? Boisz się, kurwa? Boisz się? Ej, ty! Chodź tu. Dobra. Cavalry. Charge! Chodź tu, kurwa, Arabie. Ej, uciekł! Co za debil. Infantry charge! Dobra, trochę tam nas kogoś tam znokautowali, ale nieważne, już szarżujemy. Oni uciekają przed nami, nie wiem, co się dzieje, chyba po prostu mamy przewagę i oni nie chcą być zabici przez moją armię. O fuck, ale dostałem. Powiem wam, że już dawno nie gram i nie wiem, co się dzieje, ale trzech konnych na jednego to nie jest zbyt, jak to się mówi, uczciwa gra. No i kurde, jak ta walka ma tak wyglądać, to już... Chodź tu, kurwa. Kurde. Cedric kogoś zabił. Dobrze, Cedricu. Dobra, próbuję go ustrzelić. Chodź tu, szmato. Dobra, dostał. <laughs> Troszkę go zabiłem, ale... Chodź tu, je! Ale walczą. Kurde, myślałem, że ci bandyci... Chociaż ci bandyci są słabi, oni nie mają żadnej zbroi. I wam powiem, że fajnie się na nich expi. Na pewno lepiej niż na tych, pamiętacie, rycerzach, co nas złapali. Tych ekstremistach, co ja im powiedziałem, że jestem chrześcijaninem, nawet chrześcijan rozwalali. No, ja pierdzielę. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Ale klatki mi spadają. Au. No z tym modem mam jednak największy problem. Nie wiem, czemu klatki mi spadają nawet na najmniejszych bitwach. Nic w sumie się nie dzieje, a kurczę, te klatki... Nie wiem, ten mod chyba jest jakiś niestabilny albo coś. O, fuck. Jej, dobra, 12 klatek, wygraliśmy, idziemy z tej bitwy, bo odcinek wyjdzie do chujowy dosyć. Nie, mam nadzieję, że te klatki się uspokoją, bym musiał sobie załatwić to do nagrywania lepszą maszynę. O, ale ciągle klatki, co jest, co jest? Modzie, halo? Proszę się ogarnąć. Zdobyliśmy sobie 68 florenów, 2 morale, 1 reno. To była prosta bitwa. I kurczę, laguje mi mod. A dobra, teraz sobie trochę ulepszymy naszą armię. A weźmiemy wszystkich footmenów. Ja chcę mieć armię zbrojnych do atakowania i gwałcenia wszystkiego, co się rusza w tym zapyziałym miejscu. Dobra. Nie wiem, co się dzieje, słuchajcie. Klatki mi tak troszkę spadają. Pójdę sobie na nich.
O, ich jest tylko. O, no trochę się ogarnęło, nie wiem. Ten frapsik coś tam, coś ma swoje odpały, więc. O kurde, no i co, uciekniecie? Nie, nie uciekniecie, chodź tu. Ej, on ma 10 tych, ale to by pewnie jacyś wieśniacy, nie chcę ich zrekrutować. 10 więźniów, to nie jest Perizno, że ma, nie wiem, 40 więźniów i. O, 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 chodź tu. Chodź tu! Dobrze. Poddaj się lub giń, szmato. Ale ma krzywy ryj. Kurczę, laguje mi ta gierka, co się dzieje? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Raz, raz nie laguje, raz jest dobrze. Kawaleria, chodź tam. O, o. Dobra, infantry. Infantry, stand closer. Ich jest trochę dużo. Trzeba będzie ich szarże trochę rozwalić. Czekajcie, coś spróbuję zrobić. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Oh yeah! Oj, rozwalili mi tarczę. Ła! O, fuck. No i teraz, kurde, jestem bez. O, swojego chciałem zabić. No chodź tu, chodź tu, szmato. Dobra, zabity. Zabiłem go! Widzieliście to? Podskoczyłem i go załatwiłem. Chodź tu, szmato. Dobrze. Ten skoczny atak jest najlepszy. O, o. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde! Yeah! Kurwa. Myślą, że są jakiś, kurde, jakimiś zajebistymi wojownikami. Nie, nie jesteście zajebistymi wojownikami, jesteście śmieciami pustynnymi. I teraz akurat ta bitwa działała troszkę lepiej. Nie wiem, ten mod jest jakiś dziwny. Jeśli chodzi o. O, już nie mogę nic ten. Jeśli chodzi o nagrywanie. Ale wydaje mi się, że to jest głównie wina Frapsa. Fraps tak zawsze, zawsze zaniża mi klatki. Nie wiem czemu, ale mamy sobie level na. Właśnie sobie awansowaliśmy na kolejny level. I teraz widzicie, nie wiem, w co dawać. Bo no, potrzebuję więcej charyzmy, żeby jak najwięcej armii umieć mieć, tak? Ale siła też może by się przydała większa. Na razie armia taka, jaka jest, mi wystarczy. Agility jest do biegania, więc weźmiemy sobie jeszcze większą siłę i może jakiś power strike, coś tam wpadnie, nie? Tutaj mamy shielda. Ale jak może pamiętacie, ja chcę sobie zrobić takiego typowego krzyżowca z dwuręcznym mieczem i z kuszą. Na razie mam tą tarczę, ale później sobie weźmiemy może półtoraka jakiegoś, albo wiecie, kuszę jakąś zajebistszą na pewno, nie? No chodź tu. W końcu jakieś bitwy. Ale oni mają tu ryje krzywe, widać, że arabusy. Nie, nie, nie. Charge the enemy. Lecim! Chodźcie, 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 chodźcie. <gasps> Zajebista pozycja, bo jesteśmy na wzgórzu. Everyone hold this position. Infantry. Stand closer. Infantry. Stand closer. Dobrze. Cavalry. Tutaj. I zaraz dam ci rozkaz do ataku. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Uwaga. Troszkę ich. O, dobrze, dobrze. Chodźcie za mną, chodźcie za mną.
O, zabili mi. Tego łucznika mi zabili. O wy kurwaśka. Zaraz jak was załatwię. Ała! Ale teraz się wzięli. Co wy jesteście? To wy jesteście jakimiś lepszymi chyba. Lepsze bandyci. Ła! Kurde, prawie nabiłem się na tego. Chodź tu! Szmato, zaraz was zajebie. Jeb! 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 No. Kurde, moją armię będą mordować. Nie ma! A ten... A ta kawaleria... Kurde, nie wiem, czy to jest jakiś lag u mnie, czy coś, ale nawet jak im każę kawalerii gdzieś stać, to ona stoi, nawet jak jest wróg blisko. No, killa zrób. Myślę, że killa weźmie, kurwa. Dobra, chodź tu. Zaraz was załatwimy w imię Jezusa Chrystusa, niewierny! No, fuck. Yeah! Kurde, będziesz mi tu piką nabijał? Chodź tu! Chodź tu. No i kurde, teraz będzie uciekał, aż nie ucieknie. No czekajcie, może go wezmę tak od skosa. Kurde, jaki cwany ucieka. O, i co, i teraz? Kurde, trafiłem w tarczę sobie. No i teraz ja nienawidzę tych zarąbanych... O! Okej, zabiłem ich. Juhu! Dobra. I tak oto Stefan Krzyżowiec triumfuje znowu nad wrogami. Ma miecz cały we krwi, ale właśnie teraz jego marzenie się spełnia. Na pewno jeszcze wrócimy do Armii Lorda, ale jak wybuchnie wojna pomiędzy właśnie sułtanatem saranińskim a tym zakonem krzyżackim, bo kurde... Dobra, wszyscy atakujemy. Bo ja sobie, słuchajcie, byłem w tej armii, to znaczy Stefan Krzyżowiec był w tej armii, no i tam się nic nie działo fajnego, no. Wow, 128 speed damage. Muszę mieć, słuchajcie, jakiś lepszy miecz, bo kurde, on jest słaby strasznie. Chociaż nie jest zły, ale nadal jest dosyć słaby. Dobra, Desert Horse. Każdy lód jest ważny na początku. Sarani 25, 18, 20, no to jest ten sam. Chipped, no to wiesz. Dobra. I 111 florenów i więcej expa dla nas. Dobra, Rodox, Spearmeni, Pikemeni, o tak. Oni są fajni już, spoko są nawet. Spearman, Men at Arms, czy Light Infantry. Light Infantry, zobaczymy, jak to będzie szło, a później tam będzie chyba Heavy Infantry. No, to już są lepsze. Są już lepsze jednostki. A expimy na głupich tych. Na głupich bandytach. Sarenit Footman czy... Nie, Footmanów, bo ja nie chcę tam rzucać. Ja chcę mieć armię pieszą.
Mamy mieszaną trochę armię, ale to dobrze. Naprawdę to jest dobry znak. No i widzicie, jak przez całą grę szukałem, przez całą, no przez większość rozgrywki szukałem bandytów do zabijania, to na tej pustyni jest tak dużo tych bandytów pustynnych, że można expić i expić i kolejni są. I stand closer. I cavalry gdzieś tutaj, a później, wiesz co, cavalry możesz charge nawet zrobić, chodź, idziemy. Niech on będzie takim distraktem dla nich, żeby moja ta... No, trochę załatwiłem ich. Wiecie co? Infantry też charge. No i zabili mi konnego jednego, kurwa. Wy zasrane śmiecie, chodźcie tu. Dobra, zabity. Kurde, myślałem, że mi się uda zrobić taki podwójny kill. A, nie trafiłeś, śmieciu. Chodź tu. Oh fuck. Zabił mnie z tego. Z przysiadu. O, ale dostał w twarz, widzieliście? Chodźcie tu. O. Rzuca? No rzucaj. Tym javelinem. No nie trafiasz. I nie trafiony. No chodź. Chodź tu. Nie ma. No i ucieka. Czekajcie. A nie uciekniesz mi. Kurde. A powiem wam, że ostatnio mi się tak mi się udało strzelić gościa, że coś było coś w stylu, nie? I trafiłem. <laughs> Ale nie wiem, jak ja to zrobiłem. I zrobiłem to chyba z dwa razy, ale... No chodź tu. Ale dostałem w ryło. Ale to był cios, dobra, przyznam. Gościu mnie załatwi, dobra. Teraz gonimy go. No, załatw go, Cedric, Cedric, Cedric. Cedric, załatw go, masz... Kurde, masz lancę, bo ci dałem, fuck. Dobra, trzeba wam lancę tutaj. Czemu używasz tej lancy? Wyjmij miecz. No i fuck. A ta muzyka jest taka adekwatna do tej sytuacji, co się teraz dzieje. Biegniemy za jednym, jedynym Arabusem. O, tak! No to już ciebie nie ma. Jeee! Rodocy. Ale powiem wam, design tej armii jest zajebisty. Czuć ten klimat średniowieczny i czuć ten klimat właśnie krucjat, tego mrocznego czasu, który kiedyś był. Yeah! Dobra. No, I don't want to retreat. No i teraz coś mi się kamera popsuła. A, dobra. Dobra, to... Pff. Wygraliśmy przecież. O! You were victorious. Your soldiers have captured one enemies and they are at your mercy. Nie zransomujemy ich.
<laughs> Let them go with only underwear left. <gasps> Take them prisoner chyba weźmiemy. <clears throat> Chociaż prestiż by się przydał, ale mam jeden, bo wiecie, jak wiecie lub nie, tutaj można skille dostawać w tym modzie. I ja pamiętam, dostałem skill, który mi daje jeden prestiż na tydzień, więc tam prestiż to mnie raczej nie obchodzi. Ale ja wezmę sobie jako więźnia, bo jednak to jest chyba sprzedaż. Chociaż ransom them już mam tutaj, nie? Execute them. Take them prisoner, execute them, prestige, release them. Trudny wybór, ale... Dobra, prestiż, macie prestiż, kurwa, i tyle. O, fuck, nie wziąłem. A to szczerze mówiąc nie mam tego. Nie mam już miejsca. Dobra, idziemy sobie do Ahmerat. Ahmerat! <laughs> I sprzedamy cały staw w markecie. Słuchajcie, ściągnąłem sobie wczoraj taki modzik. Pewnie będzie działał lepiej niż Nova Aetas. Nagram z niego najlepsze mody do. Jest to mod o nazwie Prophecy of Perisno. Czyli jakiś tam, nie wiem, jak to na polskie przetłumaczyć, jakaś tam przepowieść, która zwiastuje nadejście krainy Perisno, no coś, o patrzcie, to jest aż pół tysiaka florenów, to się opłaca. I ja sobie z niego nagram, dzisiaj jeszcze obczaję i będzie elegancko, nie? No. Bo powiem wam, że ten mod to już kompletnie, jak już ten mod tutaj, Nova Aetas, zmienia grę dosyć mocno, to ten Prophecy of Pendor tak zmienia, że to jest gra nie do poznania. To już nie jest Mount and Blade, to jest jakiś no, gra z nowej półki. To już nawet jest bardziej rozbudowane niż Perisno, nie? Prophecy of Pendor. Wyszło, bo to generalnie stary mod jest, ale wyszedł najnowszy update w grudniu chyba zeszłego roku. I no, ale w międzyczasie to, co obiecałem. Dajcie dobra. No i macie gówno, a mi się tylko relacje psują. Ech, zasrane. To jest jakiś inne, to nie wiem, co to jest. Hanat? To jest ta horda, czyli to są ci, jak odpowiednik Mongołów. Że ja tu nie mogę iść, a oni będą atakować. Są tacy nieskończeni wrogowie. Że oni będą się spawnić. No tak samo jak Mongołowie, nie? Cała horda będzie, ale z Mongołami może będę... Postaram się mieć raczej dobre stosunki. Rumor of the world. A, dobra. Nie, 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 słuchajcie. Próbowałem wziąć udział w tym całym tournamencie, ale wam powiem, że to jest takie trudne. To jest takie trudne, że... O, fuck, dobra, no. Dajcie moje dobra. Łe tam. Ale może ukradnijmy chociaż trochę tego. I sprzedamy całe mięcho. O, wow, myślałem, że... To jest fajne, bo <laughs> oni nie mogą mi przeszkodzić. No i nawet są neutralni do mnie, a okradam ich wioski, nie? Tylko kurczę, raz to się udaje, a raz nie. Raz dostaję złote orły i jakieś kamienie, co są warte, ile wlezie, a raz taka pusta, kurwa, gówno.
Ech. No dobra. Pójdziemy, gdzie teraz? No idziemy dalej expić chyba. Słuchajcie, generalnie plan jest taki, poekspimy trochę Stefanem Krzyżowcem. W międzyczasie, gdy nie ma wojny z Saranidem, jak to jest? Sutana Saranicki, Sutanacki, kurwa. Sutanatem Saranickim. Jak wybuchnie wojna, to dołączamy znowu do armii Lorda. Zrobimy kasę, szybsze będą awanse, ponieważ będziemy walczyć, a nie będziemy jeździć tylko z armią w tą i nazad. No. Później, teraz zbieram kasę i będę ją niedługo właśnie w to wrzucał. Będę kupował sobie na przykład, kurde, pałace, laborer house, apartment room. Na początku to takie tańsze i wtedy będę je w innych miastach tam oddalonych. Będę ich wynajmować. No i do tego można jeszcze tutaj kupować sklepy sobie. Więc będziemy mieć jakiś sklep. Pamiętacie sklepy z World War Conquest? Na pewno pamiętacie. To był... Arena is locked. Aha, dobra. To idziemy do tawerny. Może w tawernie są jacyś darmowi NPC. A na razie nie chcę wydać kasy na NPC-ów. Kto to ty jesteś? Towns. Fuck. Znowu ty. Chodź tu, ty. Pijak zasrany, kurwa. No ale zabity jest 124 expa ze mną. No i mamy Nordic. A ty kim jesteś? Trade Convoy Guard. Za drodzy jesteście. Nie, nie. Ja na razie, słuchajcie, wszystkich oszczędzam. Relic Seller. Co ty masz, stary? Holy Cross. A, to jest tam PT, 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 Holy Koran. Koran. Łe, ja to palę wszystko. <laughs> Nie, ja żartuję. Ale czemu, co robią krzyże? O, jest Biblia. O, co robi Biblia w mieście islamskim? Nie wiem. Dobra. Idziemy. <laughs> Zajebany, kurde. Pijak. Ugh. Dobra. Lecimy sobie może. Gdzie to można pójść? No, ekspimy jeszcze, szukałem bandytów. No i będziemy tak się rozwijać tutaj. Wiem, że pewnego razu sobie na pewno będziemy mieć dużo kasy. Kupimy sobie stateczek. Kupimy stateczek i wypłyniemy tutaj. A, widzicie to? To jest Ameryka. Przynajmniej trochę Ameryki Północnej wybrzeże, gdzie tu będzie pełno plemion. I mam zamiar kolonizować tutaj. Założymy sobie kolonię. Założymy sobie jakieś miasto i będziemy przejmować miasto tych Azteków, czy kto tam jest. To będzie trudne dosyć, będzie bardzo trudne. Ale damy radę, nie? Będziemy sobie kolonizować Amerykę Północną. Powrót do Ameryki Północnej po tym modzie <laughs> będę mieć. No. I co jeszcze, co jeszcze? Aha, bo tu, jak wiecie lub nie, można sobie założyć farmę chyba. Create farm. Ale potrzebuję 1000 florenów i 1000 tych. I 10 drewna. Zrobimy sobie tą farmę. Będziemy sobie tam uprawiać rolę i będzie więcej kasy dla nas, nie? Ale to później, jak już będę się rozwijał. No dobrze, co tu jeszcze mogę? Options. Disable flag bearer, change amount of town walkers, disable dynamic year, change technological advancement speed, fight at colony not fort, tournament system setting. No ale wam powiem, że to, co twórcy moda zrobili tutaj, jeśli chodzi o tournamenty i turnieje, o ja cię pierdzielę, słuchajcie, to jest takie rozwinięte, o no, to jest takie rozwinięte, że tam się napierdalasz, napierdalasz, możesz sobie wybrać broń, możesz wziąć jakieś punkty nawet, że możesz się założyć, że zabijesz trzech ludzi w jednej rundzie i automatycznie z tego zakładu dostajesz kasę, jak wygrasz oczywiście, nie? Dodatkowo są to takie dodatkowe zakłady, nie? Po prostu, o, weźmiemy ich, chodźcie, chodź tu! To jest ostatnia większa bitwa będzie. 26 na 25, ale i tak ich wygramy. Save as, tak w razie czego, słuchajcie, bo już raz przegrałem z taką właśnie drużyną, że o, 25 to na pewno damy radę, ale teraz mamy lepszą armię, nie oszukujmy się. Chodź tu! Ty kurwa. O! Jakbym miał jakiś lepszy tracking czy coś. Rodok Train Crossbowman, Manhunter, muszę cię złapać. Chodź tu, chodź tu. Jest niedługo koniec mapy, więc wiesz, możesz sobie uciekać. Tylko muszę go od skosa wziąć. A, 200. No i widzicie? Co tydzień mam 1 plus moral, to za to mój skill. 1 plus prestige, bo jestem tam honorowy. No ale niestety minus 10 influence points, bo coś nie wiem, ale tamte influence pointy, może się pozbędę później tego traita, tej cechy. No chodź tu, masz takich fajnych żołnierzy. Kurwa, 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 no i nie. O! Chodź tu. 27. Yeah! I ostatnia bitwa, słuchajcie, moi drodzy poddani w tym jakże zajebistym odcinku. Infantry, stand closer. Stand closer. Hold this position. Uwaga, będzie ciężko, bo jest ich dosyć dużo. Ale damy radę. Walczcie! Walczcie do ostatniej kropli krwi! Yeah! O fuck, ale szarża. Walczcie! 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 Ile ich tu jest? Ale rzeź! Walczcie! Infantry charge! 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 Kurwa! Yeah! I zaraz masz po łbie, odetnę ci głowę. A, walczyłem w armii. Kurczę, samego dowódcy zakonu, wielkiego mistrza. I co? A ty jesteś jakimś bandytą zasranym, co chodzi w skórach ze zwierza, którego upolował przed chwilą. O, i zabity. I kolejny. A nie, jeszcze nie.
Walczyć! No i ich pokonaliśmy. Chociaż wam powiem, że ta szarża na początku była dobrze rozegrana. No chodź tu, kurwa. Ach. Wam powiem, że bardzo się przyzwyczaiłem do... Kurde, ciągle wam powiem. Do tego widoku właśnie z tego. Tego trzecia osoba, nie? Dobra, bo mnie zabije zaraz. A nie chcę stracić konia. No chodź, chodź, chodź. Kurde! Co za zasrany konny. No, zabity, dobra. Jeszcze ostatni i już bitwa wygrana, słuchajcie. Szybka bitwa. Troszkę więcej strat, ale... A! Chodź tu, kurwa. A, myślałem, że przejedzie. No, ale bym go trafił, jakby jechał dalej, nie? Yeah, victory! Yeah! Wygraliśmy! Przegrać nie mogliśmy, 9 nam zabili, ale będzie dobrze. 60 florenów plus 4 więcej prestiżu. Po co mi 60 florenów? Przecież to jest gówno. Infantry. Nie, nie dajemy w konnych. O tak, o tak, halaberdierzy. To mi się przyda. Infantry. Sarnanid Infantry. Trained Spearman. Swadian Footman. Light Infantry. No troszkę wam powiem, że nas przetrzepali. Nie było takiego, wiecie, nie było. O, Heavy Desert Horse. Zajebiste. 30, 13 armora, speed 42. Lepszy. Manuwer 50, manuwer 51, ale kit, ale większy charge, dobra. Będzie mój, jest mój. Bierzemy wszystko na sprzedaż. I kończymy odcinek, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jak już wam wcześniej to tłumaczyłem, znalazłem jakąś wolną chwilkę, żeby nagrać ten odcinek. Tak samo ten odcinek, co ukazał się wczoraj z Pemem, to on jest zagubiony, go nagrałem już wcześniej, był zrenderowany, ale nie wiedząc czemu ja go nie wydałem. Także wiecie. Powrót, zobaczymy. Te odcinki jak już to będą się właśnie ukazywać tak raz w tygodniu, chyba że nagram coś na zapas, albo że znowu coś odkryję, że jest. Manhunter, nie, nie, nie. My już tutaj idziemy, bo jest nas mało, muszę więcej zrekrutować ludzi. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Stone Quarry. Force Recruitment. Możemy to zrobić. O, fuck. No musimy chyba to zrobić. Nie, nie mogę, fuck. O, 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 nie, nie, nie!
My men would like a word with you about your personal belongings.
455 florenów? No dobra, zapłacimy. Jak widzicie, co się stało? Już alarm mi dzwoni.
Nie, dobrze, że zapłaciliśmy, bo to by była masakra. Ja bym ich nie pokonał, przegralibyśmy, no ale zapiszę sobie teraz. Widzicie, save'y się opłaca robić, a nie? Troszkę tam pół tysiaka, to wiecie. Jedna wizyta w sklepie i już jesteśmy do przodu. Już sobie wychodzę z tych pustyni i o, już jesteśmy na terenie naszego fajnego zakonu krzyżackiego. I wiecie co, jeszcze trochę po expie na tych, jak to się nazywa, na tych bandytów, na tych bandytach pustynnych. I jak już będziemy mieć zajebistą armię, jeszcze kogoś może zrekrutuję z tawerny, to zaczniemy atakować na te zasrane, jak to się mówi, na te zasrane konwoje saranickie, ponieważ one mają dużo fajnych rzeczy na sprzedaż, no i dużo fajnych gości do wyrżnięcia, nie? Więc wiecie, będzie zajebista zajebistość. No i widzicie, już jesteśmy do przodu. Co jeszcze? Czy mam coś kupić? Nie, chleba mamy dużo, dostatek. Pójdziemy do tawerny. I jak już zaczniemy, bo jak już zaczniemy konwoje napadać, to będziemy w stanie wojny z sułtanatem saranickim. Już nie będą nas lubić. Ale to dobrze, właśnie po to gramy w to. O, może ty. Nie. Jeden. I will hire all of you. 3 za 1300, no. Jeszcze nie jestem na tym etapie, żeby najemników wynajmować. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ale niedługo, niedługo. Dobrze, widzowie, żegnam was. To był wasz król, miłościwy władca Skonsper pierwszy. Wyczekujcie kolejnych odcinków, na pewno będą, tylko musicie być cierpliwi. Już nie będą z taką samą częstotliwością jak ostatnio. Niestety, chociaż może bardzo bym chciał, no ale nie mogę. Ale będą się ukazać jak najczęściej będę mógł i jak najczęściej będę potrafił. Dobra, no to siemano i do zobaczenia!